Dzień dobry, mili Państwo. Mówiłem już temu baranowi z tym kombi Audi, ale do niego to nie dociera. Trzeba będzie go, trzeba będzie kogo złapać, żeby go na cztery puścili, to może się nauczy. No, tu jakaś firma się otworzyła, bo na wykupę samochodów. No, piękna się pogoda w sumie zrobiła. Nad ranem jeszcze troszeczkę było mglisto. No ale teraz widać, jest godzina piętnasta trzynaście. Wczoraj nagrywałem i nie wiem jakim cudem nie nagrało się. Co za pieron jasny. No może ta moja komórka, znaczy się w, w tym smartfonie po prostu już siada. No patrzę, przymierzam się, no nie wiem, naprawdę nie wiem. To znaczy się, dużo pieniędzy nie mam, no bo i tak na raty to bym brał. D J I Osmo Action cztery. Kamera sportowa. Web w web z GoPro dwanaście, ale wychodzi na to, że GoPro jest gorsza, bo nie ma opcji, nie wiem jak się tam to po angielsku nazywa, nie można filmów robić GoPro, <clears throat> znaczy nie można, można, tylko że do dupy jest w nocy, nocne, że tak powiem. Natomiast ten Action ma jakieś tam swoje dodatkowe podbicie, oświetlenie, czy coś tam, nie wiem, że akurat to lepsze wychodzi, no. I, i jeszcze jest ciekawostka. GoPro kosztuje tysiąc pięćset czterdzieści chyba dziewięć po sto trzy złote, że tak powiem. Natomiast Actionowa yy, kosztuje, no tam bez złotówki czy dwóch, zaokrąglenie tysiąc trzysta złotych i jest na więcej rat.
Jest na więcej rat, także nie po stówie, tylko po, nie pamiętam, chyba po sześćdziesiąt czy ileś. No, w każdym bądź razie mm, no wiadomo, to jest Media Expert, to oni są cwaniaki, bo tam jest tak, że yy, tylko wyposażenie jest takie o, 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 jak to się mówi. Kabelek tam, coś tam i, i na tym koniec. Natomiast ta cena tam, nie wiem, chyba tysiąc pięćset, nie, tysiąc siedemset u nich. To jest gimbal malutki, dwie baterie dodatkowo. Z fabryki przychodzi zestaw duży, tylko oni rozbierają i na tym zarabiają, jak to się mówi. No ale trudno. Wyjścia nie ma innego. <clears throat> Rozmawiałem z człowiekiem, to mi powiedział, no niby drugie baterie jest to dobre, et cetera. Kup se pan, mówi, kurczę, mówi powera, powera dobrego, pojemnościowo tam w ogóle, et cetera. I też panu wystarczy, bo mówi na planie, gdzie pan będziesz, mówi, podłączysz się panu i mówi, jest wszystko cacy. Mówi, trzeba trochę pomyśleć, mówi, to nie będzie się pieniędzy na darmo wyrzucać. A gimbala całego tego, powiedzmy, no trzeba się rozglądnąć, przecież to nie musi być markowy, taki, aby, no powiedzmy, się od razu nie zepsuł. O wiele taniej będzie. No faktycznie, no, no kurczę, kamery można mieć, że tak powiem, porządną, natomiast osprzęt nie musi być przecież. No i ten actionowy bym se kupił, kurczę pieczone. Wziął na raty. Przy moich różnych możliwościach i w ogóle, w ogóle, to prawdopodobnie mi starczy na lata. Bo nawet gdy już wyjdą najnowsze wodotryski jakieś, to mnie to już nie, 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 nie tego. To, co ja robię dla Państwa, to wystarczy swobodnie. No i jeszcze tu jest różnica, bo opis był, że GoPro to tylko trzy, trzy metry chyba pod wodą, czy półtora. Natomiast Action ma, nie wiem, czy dobrze mówię, Action, Action, nie wiem, osiemnaście metrów. No to jest też bardzo fajna sprawa, <laughs> bo powiedzmy możesz sobie zamocować na jakimś tam, no nie wiem, yy, powiedzmy lince solidnej, et cetera, w jakimś czymś, nie wiem, i wpuścić do wody i sobie zdjęcia pod wodą zrobić. Nie musisz koniecznie być, znaczy udział brać w tej wodzie, jak to się mówi. Też na to sposób jest, no. No, znów się cyrki zaczynają. Ach, kurczę, pieczone. No i stoimy. Ach, to jest to dosłownie. Zaraz trzeba będzie chyba tu w prawo uciekać i... Tak, to nie ma się co pindolić, kurczę pieczone.
O Jezu, a tu drugie jest i ja cię pindolę. Ja nie wiem, co, która to godzina. Jezu, kochany, no. Przejdźcie tu. A, czerwone jest. Ja pierdzielę, to jakieś, jakieś chore to to jest. Piętnasta godzina i dostają, przepraszam, pierdolca wszyscy. Ja się nie wiem. Myślałem, że odbiję tu w lewo, a tutaj to samo, tu jest korek tak samo i tu jest korek tak samo. Ja pier... O Boże, kochany. Przecież to jest chore, chore, chore i jeszcze raz chore. Ja pindolę. Ja się nie chcę, kurczę, pieczone. Czy to nie lepiej się wrócić? Nie wiem. Piaseczno jest poje... No muszę ominąć to. Chłop prezydium i z tamtej strony i tutaj, no bo, bo, no bo to jest tragedia. Przelecieć kawałek. No tak, ale nie wiadomo jak tam jest znowuż. Ja pierdzielę. No ale już wyszła GoPro trzynaście i piętnaście, ale słyszę z opisów w internecie to tak w zasadzie to wszystko jest to samo, poza tam jakimiś no, dosłownie pierdołkami, ulepszeniami powiedzmy zewnętrznie. To także dużo się to, to, to jest dla profesjonalistów zawodowych, jak to się mówi, to tak, ale nie dla zwykłego, przeciętnego człowieka, który no, chce sobie po prostu zrobić fajnie na tym YouTube, żeby doszło, żeby mieć <clears throat> trochę tych ludzi, no i można wtedy zarabiać powyżej tam jakiejś określonej sumy, no i coś tam jeszcze z tego mieć. No. Ja, kochani, rozglądam się za tym, jak to zrobić i co jak na paliwo uzbierać i czasami wyjechać tu i tam, jak to się mówi. Myślałem też o jakiejś frajdzie, tak jak wszyscy to robią, jakieś garnuszki, no, no, no wiadomo, z napisem, no, ka- kanał seniora Marka, powiedzmy, z jakimś tłem ręcznie, bo, bo nie wiem, firmowo to kosztuje kupę pieniędzy, no ale coś pomyśleć, jak to się mówi.
Żeby tak trochę, no powiedzmy, nie, tam zarobić na tym nie zarobię, bo chociaż ja wiem, jako emeryt wolno mi, dzisiaj gdzieś tam wyczytałem, że mogę mieć tak zwaną <laughs> działalność, nie muszę jej rejestrować, jeżeli nie przekroczę jakiejś tam określonej sumy. Ja na pewno nie przekroczę, tylko chciałbym, jak to się mówi, trochę godnie, o, jeszcze pożyć, jak to się mówi. Emerytura jest bardzo kiepska, no ale jakoś sobie tam daję radę, powiedzmy. Z tego nie skorzystam, z tamtego nie skorzystam, a tu wezmę do jedzenia, a to to, a to tamto, także no powiedzmy tak jak mówię, że skręcacie, no dobra. No nie wiem, może mi się uda, tak jak planowałem. Chuj, kaka. <clears throat> Mam jakie, jakichś ludzi, którzy mnie znają, mówię to oficjalnie, niedaleko mnie mieszkają, nie mogę rozszyfrować na tych nikach, które subskrypcje biorą i donoszą do moich, do mojej rodziny o wszystkim, co ja tutaj robię, poczynania. Nie wiem, co za jakieś mi-, milusińscy. Muszę po, tu co wiem, domyślam się, to pójdę i powiem to, co myślę ludziom, bo w razie czego postraszę, że zgłoszę do, na policję, bo przecież tak to nie może być. Czy to jest zazdrość, czy, czy, czy no, no nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Domyślam się, dwie rodziny, zaryzykuję, podejdę i zwrócę uwagę. Zobaczę, jaka będzie reakcja. W razie czego trudno, no przeproszę, jak gdyby co, nie? Ale no tak nie może być. I to głównie dzieci przekazują rodzicom, a rodzice podchodzą do tego bardzo tak jakoś, nie wiem, no ludzie zazdroszczą ci tego, co ty masz, co możesz mieć i tym podobne, no. Niech sami zrobią.
Nawet im chyba przeszkadza, że dostałem drugą grupę inwalidztwa i jestem inwalidą. Nie wiem, ludzie są wstrętni po prostu, a jeszcze sąsiedzi w najgorszym wypadku. <clears throat> No dobra, jest szans. A, jest przejście, dobrze. Przeleciałem bez korków jakichś, no jest fajnie. Myślę, że tutaj dalej już przelecę jeszcze, no obwodnicę, jak przelecę, to już będzie wszystko ok. Coś mi się wydaje, że lewe oczko mi zaczyna nawalać. No rok temu byłem na badaniach, no to mam, <clears throat> jak to się mówi, zaćmę. W tym roku byłem ponownie, prawe oko zaczyna się. Nie wiem, dlaczego oni czekają, pytam się lekarza o, o zabieg, to wszystko. Nie, że to jeszcze nie jest czas. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, na czym to polega. Ale trzeba będzie się gdzieś dowiedzieć wedle całych, jak to się mówi, przepisów, co to jest, jak, na jaki i w ogóle. Tak wszędzie trąbią, że zrobią zabiegi, że to, że tamto, ale to wszystko za kasę. A kasa jest straszna, bo gdzieś ostatnio czytałem pięć tysięcy. To ja pierdzielę. Musiałbym pół, pół roku, e, tam pół roku, więcej zbierać. To, to mam gdzieś daleko. Łaski mi nie robią, muszą mi zrobić na fundusz, Narodowy Fundusz Zdrowia. No jest w pół, no to to nie jest źle. Na skrzyżowaniu jestem na obwodnicy. To przez pół godziny tutaj przelecieć powinienem normalnie. Hmm.
Nie mogę tego mojego radia, czyli radiostacji sprzedać, bo pełno jest idiotów, bo to inaczej nie można. Propozyc- proponują mi zamianę na urządzenia analizatora widma. Nie te lata, gdyby to było dziesięć lat wstecz, może to tak. To taki analizator widma bym chętnie wziął, bo można naprawdę dużo rzeczy, radiotelefonów naprawić, można, no wiele, wiele, wiele tam powiedzmy wkładasz sondy, tylko wiesz co i jak, wszystko ci ustawia, a jak nie, to ustawiasz w środku. No powiedzmy tak czy owak, no ale to nie. Później tam jakieś znów urządzenie, kurczę pieczone. Ale to też ludzie myślą, że się zamienią to coś, co, co jest warte trzy tysiące złotych, to za półtora powiedzmy. No cwaniaki takie wszędzie na każdym kroku. No ale też jest to nie wiadomo na kogo trafiasz, trzeba delikatnie przeprosić, dziękuję, do widzenia, bo jak coś powiesz ostrzejszego, to już nieraz tak załatwili, na giełdę podali, że, że byłem oszustem, jak to się mówi. A to koleś kolesiów był, elektroników, no to chcieli mnie załatwić, jak to się mówi. Także powiedziałem, że gdziekolwiek, nawet na, na kanale u nas tu YouTubie, słuchajcie, ktoś mi o, o Kościele, o Jezusie, o, o Jezus jakiś, no ale nic nie mówię, podziękowałem, serduszko dałem, no bo wiadomo co za człowiek i może to chory, może to, może tamto, jestem katolikiem, no ale no nie do przesady pewne rzeczy. No w każdym bądź razie, no to tak jest, o wiecie, no. Teraz zaproponowałem <laughs> na giełdzie, sprzedając moją radiostację, potrzebuję do mojego samochodu wiele rzeczy. Nowe opony komplet, osiemset złotych, <laughs> powiedzmy, no, rozrusznik, alternator nowy, co tam jeszcze powiedzmy, tarcze przód, bębny tył, nowe wszystko. No, sporo wtryski regenerowane, no bo tutaj są drogie rzeczy, tu nie są świece te, tak jak do benzyniaka. I to tam wyszło na, no powiedzmy troszkę zarobi na tym ten ktoś. Ale ja napisałem, że będziesz miał to wszystko, wsiadasz w samochód, przyjeżdżasz, przywozisz, ale zaznaczam, wszystko nowe poza wtryskami. Bierzesz radiostację, cześć, papa i tyle. Zobaczymy, jaka będzie reakcja. <laughs> Ale nie, przypatrzyłem ceny, mniej więcej jakie, nie, też się nie dam, o, jak to się mówi, otegować.
I razem to podsumowałem. Tyle i tyle mniej więcej. No, z wtryskami to wyjdzie prawie trzy tysiące, no. Chyba że ktoś ma znajomości, nie wiem, ukradnie, no nie wiem. Mnie to nie interesuje po prostu. Przyjeżdża do mnie, przywozi mi to, co wyszczególniłem, napisałem. No, ewentualnie chciałbym wiedzieć nazwisko i imię, gdzie mieszka, bo przecież przyjedzie do mnie, będzie wiedział. O, i na tej zasadzie i tyle. A jak nowe, no to niech papierki przyniesie, przywiezie ze sobą zakupu. I, i tyle, i będzie też dobrze. <clears throat> To by mi rozwiązało problem, bo bym zielonego wyrychtował w sumie. Trochę rzeczy porobione jest, no to staruszek, bo staruszek, ale pozbywać się, kochani, no nie za bardzo, bo wszędzie figuruje na strefy tych ekologiczne do Warszawy wjazd. Raz, że mam przekroczone siedemdziesiątkę, no to oprócz tego mam kartę parkingową bezpłatną, to tak to mnie obowiązuje wszystkie no, rady miejskie na terenie Polski. Także no, praktycznie wszędzie. No i w momencie, kiedy ten samochód sprzedam, wszystkie te ulgi tak jak do, do kosza idzie, no, no, no nie ma po prostu, a na nowym samochodzie już nie mogę dostać, to już tylko na nowym samochodzie w zależności od rocznika wchodzę w tabelę i sprawdzam i wtedy mam podane. No, dam przykład, że sprawdzałem ostatnio <clears throat> o rany, że dwa tysiące siódmy chyba patrzyłem, to do końca dwudziestego piątego roku bez łaski mogę wjechać. I wiadomo, no, jeżeli dziesiąty, no to dziesiąty był dobry, bo dziesiąty rocznik chyba był do trzydziestego.
roku. No czy ja dożyję, Pan Bóg pozwoli może mi. No ale wiecie, co by nie było wtedy. A tak tutaj mam na ten samochód, no do tego mojego złomka dużo ulg, nazwijmy taki, z racji inwalidztwa i z racji wieku, no. Muszę tak, łożyska na pewno muszę wziąć. Nie wiem, czy czasami przeguby, nie? Sprzęgło muszę wymienić. Jak sprzęgło wymienię, to skrzynię wywali. No, trzeba uszczelnić skrzynię. Na bank puściło, puścił simering na, na wałku atakującym, no czy się inaczej to mówi, ale ja, od skrzyni biegów, który wchodzi wałek do sprzęgła, nie? Do silnika. To jest taki uszczelniacz, jakby był to kapelusz cylindryczny, tylko bez denka, nie? To jest coś takiego. No nie pamiętam, na dwie czy na trzy śruby tam są jakieś, powiedzmy, mm, przykręcone. No i, no i tyle, powiedzmy, no takie. No wtedy już od razu jakbym robił, a tą zamianę wykonał, no to, to, to bym alternator no, nowy wsadził, rozrusznik bym nowy wsadził, łożyska bym wymienił, sprawdził przeguby, ale to powiem szczerze, że przeguby są tam po sto parę złotych sztuka, to wartałoby, bo nie wiadomo kiedy to było, co i jak. Bębny, bębny tylnie z łożyskami, bo to nie ma się co pindolić, to też stare moje jest, nie wiadomo ile to było wiekowe. Wiecie, no prawie odświeżone, hamulce odpowietrzenie zrobić. No ja wiem, że trzeba by było z tyłu między prawym a lewym, czyli pod tym tam rurka jest trochę w, ta od hamulców, raczej do wymiany, no po prostu. No nie ma gotowych elementów, trzeba robić. No to to jest, nie jest tam wielka polityka. I następne lata można chodzić. Blacha jest cynkowana, także y, to wytrzyma jeszcze. No, no, no były już wymieniane błotniki w sumie, bo, bo przywalono. Ale tak ogólnie to jest cacy, kochani. Y, pompa wspomagania do kierownicy jest w dobrym stanie. Pasek ewentualnie. Zaraz nie, nie pasek, co ja mówię. A może i tak, pasek groszowe sprawy, bo tam załapuje. Ale z pompy się wyciąga stary siuwaks, ile się wlezie, cienki przewodzik i ściekawko się wyciąga. Później na dole się cybancik z jednego przewodu, bo widziałem jak na filmie robił mechanik, Anglik akurat.
Spuszczasz resztę, zalewasz świeżutkim, puszczasz to, żeby tak przepłukać, jak to się mówi, spuszczasz, obsłu-, przedmuchujesz wszystko cacę, jak to się mówi, zalewasz świeżuteńkim nowym płynem i masz tak jak, jakby nowe dosłownie. No chyba że któryś element, łożysko jest sieknięte, to tamto, no to powiedzmy. Można całą pompę wymienić, ale po co i na co? Jak nie ucieka, nie wycieka, to nie ma co się pindolić. Pogadałem sobie, bo już jestem blisko. <laughs> Ale kochani, zawsze można do kogoś się odezwać, wiedząc, że ten ktoś za godzinę, no nie za godzinę, tam za jakiś kawałek czasu te posłucha. No chciałbym się nauczyć, to programy są, no ale mam ten program, osiemnasty numer pamiętam, że chyba, to to jest po angielsku, żeby mi wytłumaczył, jak się ucina film, jak się przyspiesza, jak się muzykę kawałek wrzuca, o takie podstawowe rzeczy, bo, bo myślę, że jakbym to poznał, to resztę bym się sam nawet z czasem nauczył, no bo wiadomo, aha, to jest to, to jest to, można spróbować zaryzykować, ale tak od razu wchodzić, jak to się mówi, nie, jak ja nie mam zielonego pojęcia, no tym bardziej angielski język znam to na, na innej zasadzie, trochę technicznej nazwijmy. I to, to nie, nie dam rady, jak to się mówi. Dobra. Która? No to nawet mi dobrze, czy dziesięć minut przeleciałem od obwodnicy. W każdym bądź razie takim wpadłem pomysł i dałem ogłoszenie. No, jeszcze właściciela ogłoszenia O L X może wywalić, bo oni też mają, im tam odbija, coś im się nie spodoba, to fru wyrzucają. No to jest takie, nie wiem, czyj to jest ten O L X, no ale też moim zdaniem banda idiotów. <clears throat> Tu coś jest, tu coś jest chyba.
Mhm.
Dobra, mamy tu, mamy tu. Dzięki na razie.